Cześć, KZ Car Studio z tej strony. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam zaprezentować Skodę VRS. Skoda została zabezpieczona powłoką ceramiczną. Dzisiaj przyjechała na serwis tej powłoki i tak króciutko postanowiłem, że wrzucę Wam ten materiał, bo naprawdę jest ciekawy. Samochód jest bardzo ciekawy, w ogóle prezentuje się świetnie. Świetnie prezentował się w dniu, kiedy powłoka została aplikowana, ale teraz, kiedy został zrobiony serwis, ten samochód wygląda jak w dniu, kiedy aplikacja była przeprowadzona. Także ja Was tutaj szybciutko zabieram do jakiejś takiej króciutkiej relacji. Możecie zobaczyć, jak to naprawdę wygląda. Wnętrze nie zostało dzisiaj przeze mnie w żaden sposób wyczyszczone, zabezpieczone, ale krótko zobaczycie, jak to wnętrze w ogóle wygląda, bo naprawdę jest bardzo ciekawe i wygląda nieziemsko. Także zapraszam do oglądania.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
I'll give up everything if I could see my dreams. Make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this.
Słuchajcie, Skoda VRS przyjechała na serwis powłoki ceramicznej. Tak się prezentuje po odetkaniu całej powłoki, zastosowaniu specjalnych środków do tego. Powiem Wam, że jest pięknie. Zobaczcie sobie troszeczkę, jak to tutaj ładnie wygląda nam. Prezentuje się bardzo ładnie. Muszę Wam powiedzieć, że jak na Skodę to auto wygląda bardzo zacnie i naprawdę robi fajne wrażenie i w tym kolorze w ogóle to jest naprawdę obłęd.
Zobaczcie się, jak ona się ładnie nam tutaj błyszczy. Przejdziemy sobie teraz troszeczkę do tyłu. Zobaczmy sobie, jak tutaj wygląda. Zobaczcie, jaki piękny błysk. Naprawdę mega. Jeszcze chciałbym Wam za chwileczkę pokazać wnętrze tego samochodu, bo zobaczcie, z zewnątrz wygląda całkiem, całkiem ładnie, agresywnie to. Tak prezentuje się wnętrze naszej Skody. Fotele VRS. Kierownica bardzo ładna. Cały tutaj ten kokpit, no powiem Wam, porządnie się to prezentuje. Oczywiście czarna podsufitka, nie mogło być inaczej. Przeszycia VRS z białą nicią, bardzo ładnie to wygląda. Powiem Wam, że przyjemnie. Słuchajcie, i jak wrażenia? Mam nadzieję, że również Wam się podoba tak samo jak i mi. Chciałem jeszcze tylko na samym zakończenie odcinka powiedzieć, że zakres pracy obejmował tylko serwis powłoki ceramicznej, dlatego nie ingerowaliśmy w ogóle we wnętrze. Wnętrze tylko chciałem Wam przy okazji pokazać, bo jest naprawdę co pokazywać, jest bardzo ciekawe. Ja w tym momencie odpoczywam 5 godzin, to taki mniej więcej czas, który potrzebowałem do całej tej operacji i tak jak mówię, mi się podobało bardzo, klient również zadowolony, mam nadzieję, że Wam się również podobało, dlatego zapraszam Was do następnego odcinka, mam nadzieję, że będzie również ciekawy. Trzymajcie się, cześć.